Cześć. Ostatnio opowiadałam o roli, ważności, o szacunku do matki, do pierwiastka kobiecego w rodzinie, we mnie, jak ważną rolę odgrywa pierwiastek żeński i jak jest on potrzebny do tego, żeby nasze życie było pełne, szczęśliwe i konstruktywne. Ale odsyłam do tego do poprzedniego nagrania, a dzisiaj chciałabym dla równowagi opowiedzieć o pierwiastku żeńskim, o roli ojca. Na początku na poziomie rodziny, na poziomie rodu, a później na poziomie naszego wewnętrznego pierwiastka męskiego. Czy to w kobiecie, czy w mężczyźnie. Więc ojciec. Czy ojciec w rodzinie jest szanowany? Czy jego rola jako mężczyzny, jako tego, który jest odpowiedzialny, który trzyma pieczę nad rodziną, który trzyma dla niej przestrzeń, który opiekuje się nią w dużej mierze materialnej, dbając o jej ochronę, dbając o komfort, o dobrobyt kobiety i dzieci. Może brzmi to tradycjonalnie, jednak w moim odczuciu rolą mężczyzny jest w dużej mierze być w działaniu, w dużej mierze realizować się w świecie zewnętrznym, spełniać, przynosić owoce, niegdyś być może polować, jednak w złagodzonej wersji jest to po prostu eksplorowanie świata zewnętrznego po to, by stwarzać jeszcze bogatszą przestrzeń dla siebie i rodziny. I pytanie, czy mężczyzna po pierwsze, czy on bierze na siebie tą rolę, czy on poczuwa się do bycia strażnikiem, opiekunem swojej relacji, swojej rodziny. I po drugie, czy kobieta, a za nią idą dzieci, czy one szanują go w tej roli, czy one są w stanie oddać mu pokłon, szacunek, właśnie ponieważ spełnia on rolę ich strażnika, opiekuna, jest mężczyzną. I w mojej rodzinie, w moim rodzie, w linii żeńskiej, rola mężczyzny już na poziomie moich obserwacji pokoleń moich rodziców nie była uszanowana, to znaczy <laughs> kobiety nie mogły liczyć na swoich mężczyzn, ponieważ mężczyźni uciekali w alkohol, uciekali z domu, wnosili do domu tylko niezbędne minimum, więc siebie na noc, bądź całą, jeśli dobrze, bądź część wypłaty, a tak to po prostu byli nieobecni. Uciekali od kobiety, która była pełna wyrzutów, która była pełna żalu, która czuła się obciążona, czuła, że ciężar utrzymania, ciężar dbania o rodzinę spadł w wielkim stopniu na jej barki. I czy pierwsze było kura, czy jajo? <laughs> Więc czy pierwsze było to, że mężczyzna był nieobecny, że mężczyzna zawodził, a potem pojawił się ten brak szacunku i umniejszanie roli mężczyzny, widzenie go, postrzeganie go jako tego, który jest kulą u nogi, a nie tego, który nosi swoją rodzinę na rękach. Więc w każdym razie stało się to samozapętlającym się mechanizmem, gdzie mężczyzna czuje się coraz bardziej bezużyteczny, coraz bardziej beznadziejny, coraz bardziej niepotrzebny, umniejszony, wykastrowany w oczach swojej kobiety, a kobieta coraz bardziej jest w pozycji bycia odrzuconą, samotną, zdaną na samą siebie, wychodzi z miękkiej kobiecej roli, która zasila swoim czuciem, swoją miękkością swojego mężczyznę, a wchodzi w twardą rolę tej, która, bądź tego, która trzyma przestrzeń, która kontroluje, która zarządza, która podejmuje decyzje i coraz bardziej wypycha swojego mężczyznę właśnie z pozycji decyzyjności.
Czyli tej ważnej decyzji, ważnej pozycji, którą przyjmuje mężczyzna. To jest ten, któremu kobieta daje swobodę, któremu ufa, ponieważ wie, że jej mężczyzna podejmie najlepszą z możliwych decyzji dla niej, dla całej rodziny, więc z pełną ufnością, z pełnym zaufaniem może złożyć w jego ręce decyzję, a sama rozluźnić się i wypełniać przestrzeń stwarzaną przez mężczyznę. I znów powiem, być może to, co mówię, brzmi tradycyjnie, jednak w dużym stopniu jest to pewien naturalny mechanizm, który po prostu działa i który sprawia, że rodzina, że relacja kwitnie, jest szczęśliwa. Kiedy kobieta może wypełniać swoją kobiecą naturę, a mężczyzna swoją męską naturę. I przechodząc do pierwiastka męskiego we mnie, i mam tu na myśli i kobietę, i mężczyznę, czyli taki rozdział, taki rodzaj harmonii, taki rodzaj dobrych dla mnie, dla ciebie proporcji, jak ten pierwiastek męski i żeński funkcjonuje, jest rozłożony w tobie, w jaki sposób współpracuje, w jaki sposób wzajemnie się zasila i wychodzi poza sferę konfliktu. Nie przeszkadza sobie nawzajem, tylko sobie wzajemnie służy. Więc we mnie z całą pewnością pierwiastek męski jest tym, który jest porządkujący, który moją energię kobiecą, która jest jak woda, która się rozlewa, która się przeze mnie przetacza, on ją porządkuje, on ją ogranicza, on nadaje kształt i formę. On decyduje, on nadaje kierunek, on określa cel. Czyli on pomaga mi odnaleźć, usystematyzować się w świecie i znaleźć dla siebie miejsce i znaleźć dla siebie moją tożsamość, moją formę.
Więc czy ja szanuję w swoim życiu porządek? Czy ja dbam o swoje cudze granice, o granice moich działań? Czy ja dbam i szanuję i przyznaję, że potrzebny jest pewien rytm, że potrzebna jest pewnego rodzaju dyscyplina i potrzebna jest, i tu jest znów duża rola mężczyzny, czyli poczucie odpowiedzialności, konsekwencja, systematyczność. Jeżeli ja się czegoś podejmuję, jeżeli ja podejmuję decyzję, jeżeli ja daję słowo, to ja za tym idę. Ja idę za tym całym sobą. Ja ponoszę odpowiedzialność. Więc to jest męskie i to jest męskie we mnie. Jeżeli ten pierwiastek męski i taki sposób postępowania jest we mnie uznany za ważny i jest mu nadana wartość, to jest moje funkcjonowanie w świecie jest zdrowe i moje budowanie tożsamości w świecie zewnętrznym jest efektywne. I pytanie, czy właśnie mój pierwiastek żeński, i może to doskonale też odzwierciedlać się, jak ja postrzegam mężczyzn, co ja na nich projektuję, czy on jest uszanowany, czy ja szanuję swoją systematyczność, czy ja przyznaję, że jest ona w życiu potrzebna. Więc nie tylko inspiracja, spontaniczność, swoboda, kreacja, tu i teraz, ale również planowanie, pewnego rodzaju przeliczanie, obliczanie <laughs> rzeczywistości, które pozwala nam się zmieścić. Więc no, prawa i lewa półkula również, mówiąc pokrótce. I wracając właśnie do roli ojca, to jakkolwiek w naszym rodzie by się to nie układało i z całą pewnością nasz ojciec dał tyle z siebie, ile mógł, tak samo jak i jego poprzednicy, jego ojciec i tak dalej. Natomiast my możemy w sobie ustawić taki obraz ojca, taki obraz tego, który naszego wewnętrznego mężczyzny, tego, który porządkuje, tego, który nam służy, służy naszemu życiu i służy tej energii, która przez nas się przejawia.
Więc jest to też pewien taki rodzaj proporcji właściwej między rozluźnieniem, które jest kobiece i które pozwala sobie czuć, które pozwala, żeby ta energia przepływała przeze mnie, a ja rozluźniając się, pozwalam sobie na pełne czucie, na pełne odczuwanie. A napięciem, które jest męskie, które bierze tą energię i zaczyna ją wydatkować w sposób ukierunkowany. Zaczyna kreować przez nią w świecie materialnym. Więc czy w naszym ciele jest odpowiednia proporcja między rozluźnieniem a napięciem, które służy mojemu życiu? Na ile te dwie energie właśnie współpracują między sobą? Na ile nie jest to swego rodzaju chaos, który jest albo zbyt napięty i w pośpiechu i aż nasze mięśnie drżą z napięcia, a umysł wydaje się palić, <laughs> ponieważ jesteśmy tak bardzo w męskiej energii. Ale być może jest to spowodowane tym, że przez dłuższy czas byliśmy w żeńskiej i pozwalaliśmy sobie, ja pozwalałam sobie na chaos, brak porządku, totalne rozluźnienie, ale takie, które właśnie prowadzi do takiego oderwania od rzeczywistości i później trudno mi jest to połapać. Natomiast jeżeli męskie stawia granice i mówi tu odtąd dotąd możesz się rozluźnić, kochana, i możesz się czuć w tym chroniona, bo to jest naczynie, które służy twojemu rozluźnieniu, które nie pozwala mu się rozlać, tylko w którym ono może czuć się w pieczy. Więc dobrze jest strukturyzować swoje życie, pozwalać tej męskiej energii działać, kłaniać jej się i wtedy nasze rozluźnienie i nasz dobrobyt, nasza energia żeńska może czuć w niej się dobrze, może czuć się chroniona. No i tak to jest. Ja nazywam się Karolina Górecka i prowadzę taką stronę Łagodna Zmiana poprzez Ciało na Facebooku. Tam pracuję również właśnie z energiami w ciele i tymi żeńskimi, i tymi męskimi i rozpoznaję, w jakim one są miejscu. Pozwalam Ci dotrzeć do źródła tego, w jaki one sposób się w Tobie poukładały i rozwiązać konflikt między nimi, jeśli taki w Twoim ciele, w Twoim umyśle, w Twoich emocjach istnieje. Więc rozluźnij się, Poczuj się swobodnie i zaufaj swojemu wewnętrznemu mężczyźnie, że on chce Tobie służyć i pozwól mu się strukturyzować, pozwól mu stawiać granice, wyznaczać cele i porządkować. Kontakt do mnie to 601 172 314 i na sesje indywidualne spotykam się w Krakowie, gdzie pracuję poprzez ciało, metodą zbliżoną do metody Lowena, ale również poprzez elementy bioenergoterapii i masażu. Można też zapisywać się do mnie na sesję online. Wtedy współodczuwając, skanując Twoje ciało, pracuję z zapisem emocjonalnym. I wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dobrego dnia. Hej, hej.